Dziś widzimy się tu, w murach budynku Centrum Spotkania Kultur w Lublinie, ale kiedy się poznaliśmy, a było to mniej więcej miesiąc temu, spotkaliśmy się w Archikatedrze Lubelskiej podczas koncertu, w programie którego znalazła się kompozycja Les Sept Paroles de Jésus-Christ sur la Croix Césara Francka, wykonana przez jeden z chórów, który pani prowadzi, czyli chór Axis Mundi oraz solistów i Orkiestrę Polskiego Radia z Warszawy prowadzoną przez belgijskiego dyrygenta Hermana Engelsa. O działalności dwóch chórów, które pani prowadzi, za chwilę porozmawiamy, ale nie ukrywam, że punktem wyjścia do tego naszego dzisiejszego spotkania jest właśnie ten koncert, bo stopień przygotowania chóru, który jest dość młodym zespołem, na wielu osobach wywarł naprawdę duże wrażenie. Pamięta pani, co pani pomyślała o tym, gdy po raz pierwszy dostała taką propozycję, by wykonać kompletnie nieznane dzieło, bo Siedem ostatnich słów Chrystusa na krzyżu Cezara Francka nie należy do kanonu literatury muzycznej dziewiętnastego stulecia w kontekście muzyki sakralnej. I w tej propozycji padło, że ma pani przygotować chór do wykonania z Orkiestrą Polskiego Radia pod batutą belgijskiego dyrygenta, specjalizującego się bądź co bądź w muzyce jego rodaka.
Tak. Na początku bardzo się ucieszyłam. Zapytałam się mojego zespołu, czy chcieliby zaśpiewać ten koncert. Najpierw musiałam poznać ich opinię, czy dadzą radę, bo okres przygotowania trwał tylko dwa miesiące. Powiedzieli, że tak. I, i zaczęliśmy pracę nad tym utworem, co oczywiście było wielkim wyzwaniem, ale też była to szansa i mam nadzieję, jest to szansa, że na kolejne fajne projekty i udział z, z moim chórem Axis Mundi.
No właśnie, wyzwanie i szansa. Dwa miesiące w kontekście zespołu, jak rozumiem, amatorskiego, to chyba nie najdłuższy okres na przygotowanie, jakby nie patrzeć, kompozycji oratoryjno-kantatowej, jednak o dość sporych rozmiarach, w której chór odgrywa ważną rolę narracyjną.
Tak. Był to bardzo krótki okres, ale odpowiednio zaplanowane próby. E, śmiałam się, nie wyjdziemy dzisiaj z próby, jak, nie, jak tą część nie skończymy. E, pozwoliły też indywidualne lekcje, emisje głosu, głosowe próby pozwoliły, że udało się dopracować każdy dźwięk.
I koncert się udał, za co serdecznie gratuluję. Zacznijmy zatem od samego początku.
Jest pani osobą, która prowadzi chór i nim dyryguje. Jak wyglądały początki pani działalności jako Mileny Wnuk, jeszcze może w oderwaniu od chóru Copernicus i Axis Mundi, tutaj na tle lokalnej kultury muzycznej związanej z Lubelszczyzną i związanej z muzyką chóralną właśnie?
Po raz pierwszy <clears throat> z muzyką chóralną spotkałam się jako dziecko. Jestem wychowanką chóru Szczygiełki oraz zespołu muzyki dawnej Scholaris Minores Pro Musica Antiqua z, z Poniatowej. Następnie mm, byłam członkiem chóru akademickiego U M C S, z którym też również pracowałam jako asystent dyrygenta kilka lat. Ym, na początku nie było tak łatwo, ym, będąc świeżo upieczoną, ym, właśnie studentką i potem po studiach. E, pracowałam w kilku szkołach naraz, zakładałam różne chóry dziecięce. E, dopiero pi-, po kilku latach miałam okazję, e, zostać dyrygentem chóru Copernicus, a następnie Axis Mundi.
Mówi się generalnie o Lublinie, że to troszkę kolebka chórów. Jak patrzy pani na to lokalne środowisko związane z wykonywaniem muzyki chóralnej dziś, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
<clears throat> Myślę, że Lublin ma, może się pochwalić właśnie dużą ilością chórów. W samym programie mm, Śpiewająca Polska jest ponad trzydzieści chórów, chyba najwięcej w całej Polsce. Jest kilka chórów, y, akademickich, dużo chórów parafialnych, więc nie jest tak łatwo, ale mój zespół wyróżnia się, myślę, Copernicus wyróżnia się tym, że jest duży i występujemy na żywo z prawdziwą, y, orkiestrą, stworzoną właśnie też z licealistów. To jest ponad dwudziestoosobowy zespół instrumentalny i ponad sto chórzystów.
Wspomniała pani też o tym przedsięwzięciu Śpiewająca Polska.
Tak.
Opowie pani dwa zdania, bo wydaje się, że to nie tylko tu w Lublinie, tylko w ogóle w skali ogólnopolskiej organizacja, która ma ogromne znaczenie dla podtrzymywania tradycji zaangażowania młodych ludzi w wykonawstwo muzyki chóralnej.
Tak. Ym, jestem dość długo już związana z tym programem. Cieszę się, że mogę brać udział w różnych wyjazdach, szkoleniach, e, konkursach, które dają rozwój. Em, chóry mogą wspólnie koncertować na jednej scenie. Em, zdarzyły się, że wszystkie chóry programu Śpiewająca Polska wystąpiły tutaj właśnie w C S K. Duża szansa dla dyrygentów i chórów.
Przejdźmy zatem już do tych dwóch pani chórów. Zacznijmy może od tego, co je łączy, bo mamy dwa zespoły, Copernicus i Axis Mundi.
Tak. No na pewno łączy ich jeden <laughs> dyrygent, wspólny dyrygent, który często robi koncerty właśnie na te dwa chóry. Yy, I są one bardzo atrakcyjne dla melomanów. Yy, Bardzo ludzie nas podziwiają, że, że tak możemy wszystko zaplanować koncert, że na scenie jest ponad, ostatnio na scenie pojawiło się sto czterdzieści osób. I wszyscy podziwiali, że tak to wszystko przebiegało dość sprawnie.
Najpierw był Copernicus, prawda?
Tak, tak. Tak, zostałam dyrygentem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zespół już istniał trzynaście lat, ale niestety musiałam go budować tak naprawdę od zera. Miałam już jakieś, tak, jak przyszłam do chóru, to było chyba tylko pięć osób. Miałam już jakieś tam doświadczenie w prowadzeniu chórów dziecięcych ze studentami. Rok nawet pracowałam z chórem młodzieżowym, który był bardzo dobrze prowadzony. Ale tutaj było wielkie zderzenie z rzeczywistością. Nawet na początku próby podejmowania właśnie śpiewu w dwugłosie były bardzo, bardzo trudne. To nie było tak od razu proste, że śpiewają czysto w dwugłosie. Teraz śpiewają nawet na siedem głosów, ale pięć lat temu to nie było takie proste.
Copernicus to chór młodzieżowy, prawda?
Tak, tak.
Działający na co dzień przy...
Przy dziewiątym Liceum Ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika w Lublinie.
Ja sobie wynotowałem, że Axis Mundi to jest jakby przedłużenie działalności tego chóru Copernicus.
Tak.
Opowie pani o tym, jak to się... Opowie pani o tym, jak doszło do tego, że z prowadzenia jednego zespołu stała się pani dyrygentem, który na co dzień opiekuje się dwoma zespołami, jak rozumiem, różnymi.
Tak, są to tak, dwa różne całkiem chóry. Chciałam, jak zauważyłam, że absolwenci nadal chcą śpiewać w chórze licealnym, to nie było takie proste, ponieważ kolejne obowiązki, studia, praca nie pozwalały w stu procentach uczestniczyć w życiu chóralnym w chórze licealnym. Chciałam stworzyć miejsce, gdzie mogą chociaż raz w tygodniu spotkać się i pośpiewać całkiem, może trochę jeszcze bardziej ambitny repertuar. To, chór Axis Mundi to nie tylko absolwenci chóru licealnego Copernicus, ale również inni pasjonaci śpiewu chóralnego, którzy jakiś tam pocz- pocztopantoflowo dowiedzieli się, że taki chór istnieje.
Czyli co do zasady, mówiąc kolokwialnie, każdy, kto ma ochotę, może z ulicy przyjść i zostać członkiem chóru Axis Mundi.
Tak, tak, serdecznie zapraszam. Tak, serdecznie zapraszam do chóru.
A kiedy powstał ten zespół?
Powstał w listopadzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Czyli to naprawdę młody zespół.
Tak.
Wspomni pani kilka zdań na temat dotychczasowych sukcesów chóru Axis Mundi albo tego, co państwo postrzegają jako swoje nawet małe sukcesy.
Myślę, że największym sukcesem chóru Axis Mundi to było to doświadczenie związane z tym koncertem. Niesamowicie chór się rozwinął. A potwierdzeniem były też rozmowy i kontakty z solistami, z członkami orkiestry, którzy bardzo chwalili nasz chór.
I takie te, to było największe doświadczenie moich chórzystów. I chcą więcej, chcą więcej i mam nadzieję, że coś się wydarzy, bo mm, takie projekty bardzo budują zespół.
A konkursy? Biorą Państwo udział w konkursach?
Konkursy. Wzięliśmy na razie y, udział tylko w jednym konkursie, y, bo nie było żadnych propozycji koncertów, nie, nie było pomysłu, y, a konkurs y, był taką motywacją, żeby powiększyć chór, y, żeby podnieść poziom wykonawczy zespołu. Wzięliśmy udział w międzynarodowym konkursie Kolęd w Rzeszowie, zajęliśmy srebrny, srebrny dyplom. To jak na pierwszy konkurs, jak na zespół, który tam istniał dopiero kilka miesięcy, myślę, że to duży sukces.
Gratuluję zatem. Repertuar chóru Axis Mundi. Zacznijmy może od tego, co stanowi jego trzon. Jaki, po jaki repertuar sięgają Państwo na co dzień?
To chyba zależy od koncertów, bo teraz jakoś tak dużo tych koncertów, jest dużo propozycji koncertów. Zaczęliśmy od pieśni wielkopostnych. Mamy w programie już pieśni maryjne, a, te, a za miesiąc wykonujemy koncert z, z utworami ludowymi, więc to wszystko zależy, jakie jest zapotrzebowanie. No i myślę, że coraz będzie łatwiej. Za rok, jeśli ktoś nas poprosi o koncert wielkopostny, to już my będziemy mieć repertuar, najwyżej jakiś jeden utwór dodamy, ale ten repertuar się poszerza i coraz może mniej pracy jest i będzie też, e, będzie też czas na właśnie inne utwory, może konkursowe, może zobaczymy. <laughs>
Rozumiem. Wspomniała Pani o pe- pewnych e, obszarach tematycznych tego Państwa repertuaru, ale to muzyka bardziej osadzona w tradycji, czy jednak muzyka artystyczna, którą kojarzymy z tym, co na co dzień nazywamy po prostu muzyką klasyczną czy muzyką poważną?
Mój chór na początku śpiewał bardzo dużo utworów rozrywkowych. Były to aranżacje na chór i zespół instrumentalny. Wydaje mi się, że tym trochę udało mi się zarazić ich do muzyki chóralnej. A teraz, teraz, teraz właśnie śpiewamy dużo muzyki a cappella. Więc dałam im trochę rozrywki, a teraz możemy bardziej ambitnie, bardziej ambitne utwory śpiewać.
A jak wygląda Państwa życie koncertowe, przede wszystkim w tym lokalnym kontekście? Wspomniała Pani, że teraz jest sporo propozycji koncertu. To są propozycje, które płyną stąd, z Lublina, z regionu, czy może także w ogóle spoza Lubelszczyzny?
Najwięcej właśnie z, z Lubelszczyzny, nie tylko z Lublina. Śpie, śpiewaliśmy dużo koncertów w Bełżycach, w Niedrzwicy Dużej, w Trawnikach, w Chełmie. Coraz bardziej jesteśmy jakoś tak zauważeni. Tutaj gdzieś, nie wiem, pojawiła się osoba, która jest z, in, z, innego, z innego powiatu i też ma ochotę nas zaprosić na koncert. W Lublinie też bardzo dużo koncertów organizowanych przez Urząd Miasta, przez Wydział Oświaty, przez Młodzieżową Radę Miasta też nas zapraszają.
Często zdarza się, że w przypadku takich zespołów dyrygent Pracuje nad interpretacją, ale generalnie tych spraw związanych z emisją głosu uczą inne osoby. Jak to jest w przypadku chóru Copernicus i Axis Mundi?
Jestem tylko ja, jestem sama, więc y, jak są jakieś takie przerwy, na przykład obiadowe, to zdarza mi się kogoś zaprosić na szybko taką lekcję indywidualną, ale jestem sama i chciałabym mieć y, kogoś do pomocy. Może to kiedyś się wydarzy, ale, ale niestety takie są warunki i muszę sobie radzić sama.
A co w przypadku chóru Axis Mundi, kiedy tak naprawdę ma Pani do dyspozycji jeden, jak domyślam się, wieczór w tygodniu na pracę z członkami?
Tak. Tak, zdarza mi i tutaj jak przygotowywaliśmy się do tego koncertu, to mm, oczywiście było trochę więcej prób głosowych. E, też niektóre osoby zapraszałam na indywidualne lekcje. Mam nadzieję, że mm, kiedyś uda nam się mieć budżet, żeby zatrudnić jeszcze inną osobę do pomocy, ale niestety na razie takich możliwości nie mamy.
A jak wygląda zainteresowanie osób z zewnątrz możliwością dołączenia do chóru? Pytam po pierwsze o to, jak w ogóle można dowiedzieć się, albo jak zwykle ludzie dowiadują się o tym, że jest szansa, by dołączyli do zespołu, a z drugiej strony też o to, czy ma Pani taki czysty zawodowy komfort, że wie Pani, że ma Pani odpowiednią liczbę tenorów, basów, altów, sopranów.
Mhm. No niestety <laughs> tego komfortu nie ma i cały czas dążę do tego, żeby to było właśnie takie spokojne prowadzenie chóru, yy, więc cały czas szukamy chórzystów, szczególnie głosów męskich. I wiem, że już chyba mam już takie małe szanse, że znajdę yy, spoza właśnie absolwentów takie głosy, więc muszę chyba sobie trochę wychować w Kopernikusie te głosy yy, i poczekać, poczekać jak dołączą do, być może do chóru Axis Mundi.
Czyli rozumiem, że liczy Pani na taką sztafetę pokoleń.
Tak, tak właśnie mówię do chórzystów, że tutaj jest taki odkręcony kran, że, yy, że, że, cały, że może za kilka lat ten chór się powiększy i będzie, będzie właśnie taki spokój, że jest odpowiednia ilość głosów.
Dobrze, proszę zatem powiedzieć jeszcze, jak kształtują się Pani plany na przyszłość w kontekście prowadzenia tych dwóch zespołów, zarówno chóru Copernicus i chóru Axis Mundi.
Copernicus ma już zaplanowane chyba życie do końca tego roku. Jak wspomniałam, weźmiemy udział w konkursie, następnie pojedziemy na festiwal y, muzyki chóralnej do Włoch, zwiedzimy całe północne Włochy. W sierpniu y, po raz trzeci weźmiemy udział w festiwalu Młodzi Mają Głos w Działdowie. Zostaliśmy też nominowani do konkursu, międzynarodowego konkursu chóralnego Cantates Lublinensis, który odbędzie się w listopadzie. Potem pewnie kolendy, więc tutaj życie już jest zaplanowane, każdy wie już o tych koncertach i ma to Ma to na głowie. A jeśli chodzi o Axis Mundi, to zaśpiewamy koncert pieśni ludowych, a później, no niestety, nie wiem, zobaczymy. <laughs>
To proszę zdradzić, gdzie i kiedy można będzie posłuchać tych pieśni ludowych. Rozumiem, w opracowaniach na chór mieszany.
Tak, tak, to, tak, dokładnie. Koncert odbędzie się piętnastego czerwca w Teatrze Andersena, tutaj w C S K, o godzinie siedemnastej. Jest to jubileusz, e, zespołu ludowego Powianki, który będzie tańczył, a kiedy będą się przebierać, my będziemy wchodzić na scenę i śpiewać nasze utwory ludowe.
Zapraszamy zatem.
Tak, serdecznie.
A ja dziękuję bardzo za tę rozmowę i życzę wszystkiego, co najlepsze na drodze artystycznej i organizacyjnej związanej z prowadzeniem zespołów Copernicus i Axis Mundi.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.